Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Serdecznie witamy wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Czytania na 31. Niedzielę Zwykłą to pewien kontrast, bo pierwsze czytanie z księgi proroka Malachiasza stawia nam diagnozę. Otóż kapłani, którzy mają służyć Panu Bogu, odstąpili, jak mówi Bóg, od przymierza Lewiego, zerwali to przymierze, pozbawili ludu nauki, zboczyli z drogi. I dlatego Pan Bóg mówi: zabieram wam, zabieram wam to, co otrzymaliście ode mnie, przestajecie mieć autorytet wśród ludu. I Ewangelia mówi podobnie, bo tu Pan Bóg stawia, Pan Jezus stawia diagnozę o faryzeuszach, którzy, jak mówi, rozszerzają swoje filakterie, wydłużają frędzle u płaszczów, lubią zaszczytne miejsca na ucztach, chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie ich nazywali rabbi. A Jezus mówi, wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel. I teraz Pan Bóg stawia nam właśnie taką diagnozę, że na katedrze zasiedli uczeni w piśmie, faryzeusze. Czyńcie więc, zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. A więc mamy tutaj kilka różnych wskazań. Z tymi właśnie czytaniami kontrastuje tekst świętego Pawła. On w swoim liście pokazuje, że jest jak matka, troskliwie opiekująca się swoimi dziećmi. I dzięki temu ludzie przyjmują słowo Boga. Bo mówi, dlatego nieustannie dziękujemy Bogu, bo przyjęliście Słowo Boże usłyszane od nas. Przyjęliście je nie jako słowo ludzkie, ale jako to, czym jest naprawdę, jako Słowo Boga, który działa w was wierzących. A więc Pan Bóg potwierdza mocą, działaniem prawdę, którą przyjmują wierzący. I na ten temat chcą dzisiaj porozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Galle.
i Roman Harmata. Zobaczmy ten kontrast właśnie w tych pierwszym i trzecim, czyli Ewangelii i tym właśnie liście świętego Pawła. Bo generalnie to te czytania mówią o jednym, jak efektywnie, dobrze służyć Panu Bogu, żeby Kościół był pełen życia, pełen ognia, pełen miłości. I w tym czytaniu widzimy, ale jednocześnie Pan Bóg daje diagnozę, czego nie robić.
Pierwsze, co jakoś tak bardzo mocno mnie uderza, już zresztą wspomniałeś tutaj to pierwsze czytanie, myślę, od niego powinniśmy wyjść, bo to jest rzeczywiście taka diagnoza współczesnego Kościoła, mi się wydaje. I może nie trzeba nam gdzieś szukać daleko mówić, nie, ale spojrzmy <laughs> chociaż na Kościół w naszej ojczyźnie Polsce. Może właśnie ostatnio szczególnie w takim bardzo gorącym czasie, który tam się dzieje. Ale to nie tylko tam. Natomiast, no oczywiście Stany Zjednoczone, gdzie żyjemy też, ale przecież ten Kościół w Polsce jest nam bardzo bliski. O niego też jakoś zatroskani jesteśmy, przecież On nam przekazał wiarę, dał nam wiarę. Pierwsza rzecz, o co chodzi Bogu i czego oczekuje od nas Pan Jezus?
Ja zadaję sobie takie zawsze pytanie, szczególnie w kontekście tych dzisiejszych czytań. O co Panu Bogu chodzi? Nie? I w tym kluczu zobaczmy, jak na wstępie niesamowicie uderza ostrzeżenie przed religijną obłudą. Okazuje się, że można grać w dwóch kierunkach. To jest dwukierunkowa ulica. Można grać i skromnego człowieka, bo się to komuś tak podoba, ale można grać też w drugą stronę. Niezwykle pysznego człowieka, który się z nikim nie liczy i tylko i wyłącznie dba o siebie, o swoje własne interesy. Pozory. Głoszą, tworzą pozory, sami nie żyją tym, co głoszą. Jeżeli tak naprawdę przejrzymy całość orędzia Pana Jezusa, to zobaczymy, że najbardziej, i to jest niezwykle wymowne, najbardziej Pana Jezusa zasmuca i wzbudza Jego gniew właśnie ludzka obłuda. Nic innego tak bardzo Pana Jezusa nie zasmuca, jeśli się głęboko przyjrzycie Ewangeliom, szczególnie gdzie On się tak uzewnętrznia. Nic go tak nie boli jak ludzka obłuda. Ale szczególnie wtedy jeszcze, kiedy dotyczy życia religijnego. To bardzo mocno widać w kontekście konfrontacji z faryzeuszami. Przecież już ostatnie niedzielę, dwie pod rząd, bardzo nam te konfrontacje podstawiają. Ich podstępne myślenie, które chce go przyłapać na słowie, na czynie, byle tylko go zdyskredytować. I jeszcze używając do tego religii jako narzędzia. To jest tragedia. Nie ma większej tragedii. Nie bądźmy tylko tacy ostrzy w kierunku faryzeuszów, spójrzmy na siebie. Jak my nieraz używamy Eucharystii jako broni, żeby zniszczyć drugiego człowieka. Posługując się Eucharystią. Ktoś w taki sposób przyjmuje, ktoś inny tak, ten nie tak, ci są prawdziwi katolicy, tamci nie są, ci liberałowie, ci konserwatyści. Tragedia. Tragedia. I używamy do tego świętości. Uważajmy, to jest wielkie ostrzeżenie dla nas, bo możemy się obudzić z ręką w nocniku. Naprawdę. Jezus potrafi bardzo miłosiernie podejść do grzeszników, ale którzy uznają swój grzech. Nawet do pogan, nawet wrogów narodu izraelskiego. Ale wobec spotykanej obłudy w gronie tych, którzy się mają za wierzących, no, nie ukrywa swojego gniewu i często bardzo ostrych słów potępienia. I mówi im: obłudnicy, hipokryci, groby pobielane, synowie diabła. Tak im mówił. Tak. Synowie diabła. Moi drodzy, ja myślę, że trudno o bardziej ostre słowa. Widać zatem, mi się wydaje, że czymś absolutnie zasadniczym w Ewangelii Pana Jezusa i przede wszystkim w jej głoszeniu jest autentyczność. Czyli jest prawda życia. A więc co? Zgodność głoszonego orędzia z życiem. Czyńcie, prałacie, jak nauczacie. <laughs> Jest takie mądre powiedzenie.
Czyńcie prałaci, jak nauczacie. I zobaczcie teraz, moi drodzy, w kontekście tego pierwszego czytania. No niesamowita rzecz. Niesamowita rzecz. Ostre potępienie przez proroka Malachiasza, chyba najbardziej ostre w ogóle w całym Starym Testamencie, najostrzejsza krytyka kapłanów w Starym Testamencie. Winą ich co było? Łamali prawo Boże. Przestali w ogóle nauczać tego, do czego zostali powołani. Przestali uczyć lud i doprowadzili do tego, że Izraelici zapomnieli o Bogu i zapomnieli o Jego przykazaniach w konsekwencji. Mieli być pasterzami, mieli być duchowymi przewodnikami narodu wybranego, a zamiast tego zaczęli troszczyć się o siebie, o wygodne życie, przez co zupełnie stracili u ludzi autorytet, u ludzi w społeczeństwie, no a ludzie przestali ich słuchać. Czy to, zadajmy sobie pytanie, nie jest aby udziałem w dużej mierze dzisiaj Kościoła w naszej ojczyźnie? A również niejednokrotnie i może tutaj, gdzie żyjemy? Właśnie dlatego, że zamiast autentycznie żyć Ewangelią, relacją z Jezusem, głoszeniem tej relacji, to się jeden z drugim zajmuje polityką, angażowaniem w załatwianie takich czy innych dotacji z Bóg wie jakich źródeł, brataniem i tworzeniem sojuszów między tronem a ołtarzem. I niejednokrotnie widać, że to, co papież Franciszek mówi, klerykalizm działa w dwie strony. Tak po stronie duchownych, jak i świeckich. I duchowni stają się coraz bardziej świeckimi, zajmują się interesami tego świata, zabiegają o ustawienie w tym świecie, a z drugiej strony widać niezwykły paradoks, gdzie politycy głoszą Ewangelię. No na miłość boską. Pomieszały się porządki. Straciliśmy azymut, zagubiliśmy się w drodze. I trzeba się czym prędzej nawrócić. Bo Malachiasz oświadcza, że to właśnie oni są odpowiedzialni za obumieranie życia religijnego. Duchowni, kapłani, jeśli nie zmienią swojego postępowania, to ściągną na siebie Boże przekleństwo. I to jest wow. Ja to odnoszę do siebie, ale moi drodzy, to możemy trochę poszerzyć, bo to oczywiście wiadomo, słowo jest skierowane do kapłanów, ale mój Boże, ono jest aktualne, ono jest uniwersalne, każdy niech o sobie pomyśli, prawda? Jak ja w swoim życiu tę rolę, na której mnie Bóg postawił, jak ja ją uprawiam? Czy ja rzeczywiście jestem tym nieużytecznym sługą?
My wszyscy jesteśmy królewskim kapłaństwem, tak?
Ale czy my jesteśmy tymi nieużytecznymi sługami, czy nie? Właśnie, patrzcie tu, nie pode mnie trzeba robić. Bo czym jest władza Kościele, jeśli nie służbą? Pan Jezus mówi na końcu dzisiejszej Ewangelii, zaraz do tego dojdziemy. No czym jest władza w Kościele, jeśli nie służbą? Podczas ostatniej wieczerzy, co Pan Jezus prosił? Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. No moi drodzy, jeśli w nas nie będzie autentycznego życia tymi słowami, to jak ma świat poznać, że Jezus jest tym, którego posłał Ojciec? Właśnie autentyczność życia. I teraz krótko, chrześcijaństwo, jeszcze raz to chcę z mocą podkreślić, myślę, że się tu wszyscy zgodzimy, nie jest ideologią.
Chrześcijaństwo nie jest nową filozofią dla ludu, nie jest także, jak wielu dzisiaj głosi, przede wszystkim jakimkolwiek systemem moralnym, czy nawet doktryną. I tu bardzo mocno o tym przypomina Franciszek, a ma tak straszny opór. Chrześcijaństwo nie jest na pierwszym miejscu systemem moralnym ani doktryną. Nie jest. Chrześcijaństwo w swojej istocie jest nowym życiem w Chrystusie. To jest relacja. Jeśli my tego nie pojmiemy, to moi drodzy, ksiądz profesor Tischner już kiedyś mawiał, że mam wrażenie, że Ewangelia jest jeszcze daleko, daleko przed nami. Że myśmy nic nie zrozumieli z chrześcijaństwa. Ono się rozpoczęło na chrzcie, jest wejściem w śmierć Chrystusa, żeby razem z Nim iść w kierunku Ojca, w kierunku domu. Dlatego to głoszenie Ewangelii to jest głoszenie nowego życia. Ale głoszenie nowego życia zasadniczo przez samo życie. Czyli przez nasze życie w Chrystusie. No bo jak żeby inaczej? Ono nie może być obłudne. Bardzo o tym mocno przypominał choćby święty Jan Paweł II. Czy w słowach skierowanych do świeckich, czy konsekrowanych. Ale samo głoszenie słowa winno wyrastać z autentycznego życia Ewangelią. Teraz jeżeli, to jest, nieraz mówimy tutaj często, jeżeli ja nie mam miłości do ludu, do którego jestem posłany, ja nie mam prawa głosić mu Ewangelii, bo ja wyrządzę większą szkodę niż jakikolwiek pożytek. Jeśli ja nie idę do ludzi z miłością, z troską o ich zbawienie, ale tak może być wszędzie, w rodzinach, w domu, prawda? No wy możecie powiedzieć o sobie. Czy to jest, mi się wydaje, ta kwestia jakaś dla mnie najważniejsza. No nie żyjmy pozorami. Życie pozorami jest życiem straconym. Życie autentyczne w prawdzie jest życiem wybranym. Tego nas uczy nasz mistrz, tego nas uczy nasz Zbawiciel. Mówiliśmy o tym nieużytecznym słudze, nie? Więc zobaczmy nawet tutaj w tym kontekście świętego Pawła, bo to jest taka podobna zasada. Jedynie przez śmierć własnych ambicji, jakiejś chęci wywyższenia się, przez te właśnie autentyczne świadectwo życia, autentyczną miłość, o której mówimy, ofiarność Ewangelii, wtedy ona jest prawdziwie głoszona. No i o tym nam mówi Paweł. I Ewangelii nie da się inaczej głosić. Co on mówi? On dzisiaj pięknie te słowa. Stanęliśmy pośród was pełni skromności, jak matka troskliwie opiekująca się swoimi dziećmi. I będąc tak pełni życzliwości dla was, chcieliśmy wam dać nie tylko naukę Bożą, zobaczcie, nie tylko naukę Bożą, ale nadto dusze nasze. To wtedy, jak to się mówi, ludzie z ręki jedzą. Ja najpierw, ja ci serce twoje na talerzu, moje na talerzu daję. Ja nawet duszę twoją chcę tobie dać. Zobacz, ja autentycznie żyję. Ja jestem przejrzysty. Tu nie ma podstępu. Przynoszę ci tego, w którym się sam zakochałem. Tak bowiem drodzy staliście się dla nas, mówi Paweł. I też postawa apostoła, która później przyniosła konkretny owoc, prawda?
No bo dalej on powie, nieustannie dziękujemy Bogu. Bo kiedy przyjęliście Słowo Boże usłyszane od nas, to przyjęliście je nie jako ludzkie słowo. Uwaga, czyli zobaczcie, co to jest? To jest działanie Pawła? Nie. Paweł już tu mówi o konkretnym owocu działania Bożej łaski. Przez to, że on z taką postawą do nich przyszedł. A reszty dokonał Bóg. I Paweł mówi, przyjęliście to słowo usłyszane od nas nie jako słowo ludzkie, ale jak jest naprawdę. Czyli jako słowo Boga, który działa w was wierzących. Czyli to głoszenie Ewangelii to jest głoszenie żywego Boga, a nie jakiejś mądrej doktryny w ludzkiej postaci. Ewangelia jest szkołą życia, jest o życiu i jest orędziem życia. I nie można tego inaczej doświadczyć. Nawet przez jakieś najwspanialsze refleksje, cokolwiek byśmy tutaj <laughs> nie głosili, ale jedynie można doświadczyć, zawierzając się tej mądrości, wprowadzając taką autentyczne zalecenie Pana Jezusa w swoim życiu. Jeszcze zresztą tak sobie myślę, jest, moi drodzy, taka bardzo niesamowita zasada, którą warto by tu, myślę, przywołać, takie kryterium, wewnętrzne kryterium naszej autentyczności. Ono mówi tak, żeby można było stać się kimś, to trzeba umieć stać się nikim. I myślę, że to niech z nami też zostanie w kontekście właśnie tych wszystkich czytań, a szczególnie też Ewangelii, tego ducha służby, autentyczności w tej służbie. Żeby można było stać się kimś, to trzeba umieć najpierw być nikim.
Ja tutaj chciałam jeszcze podjąć refleksję do tych słów, które dzisiaj mamy na dzisiejszą niedzielę w kontekście rodziny, ponieważ gdy słuchamy tych słów, no narzuca się myśl, że to jest słowo skierowane do kapłanów. Jednocześnie jest to słowo skierowane również do rodzin, do każdego z nas. I Pan Bóg przypomina nam, jak ważne jest, aby oddawać cześć Jego imieniu i żyć, tak jak właśnie ksiądz powiedział, być przejrzystym, czyli to, co mówię i w ten sposób żyję. Dlaczego? Ponieważ jest to niezmiernie ważne dla dzieci, ale też dla naszych bliskich, dla sąsiedztwa, dla ludzi, z którymi żyjemy, aby Słowo Boże, którym żyjemy, o którym mówimy, było w naszym życiu. Jeżeli nie jest w naszym życiu, po prostu możemy zmylić, ponieważ jeżeli ja mówię, że ja kocham Pana Boga, a żyję nie w ten sposób, ludzie będą myśleli, że w ten sposób żyje katolik, więc w ten sposób powinienem i ja także żyć.
No, czyli dalej mówimy o autentyczności świadectwa, nie?
Tak.
I to, co Pan Jezus mówił o tym niewywyższaniu się, bo On na końcu mówi, no kto jest wśród was największy, to niech będzie sługą wszystkich. Prawda? Czyli te słowa są bardzo wyrazne. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Dlatego, no mówi Pan Jezus, wy tak nie czyńcie. Zróbcie, co wam mówią, bo rzeczywiście, jeśli nauczają prawa Bożego, to ich słuchajcie. Ale uczynków nie naśladujcie. Życie ich może być tragiczne, prawda? Ale moja nauka jest niezmienna, ona jest ta sama, nie? I czasem tak Pan Jezus no też dopuści, że prawda, ona jest głoszona może z ust no, antyświadka, nie?
Mhm.
I jak ona działa, to jest inna sprawa, to co Pani mówi, prawda? Ale tu jest to nasze posłuszeństwo, tylko że między nami też znowu to, co tu wychodzi, ta autentyczność, ona też się bierze z tego, że ja nie jestem nad kimś. Że nawet w myśl świętego Pawła widzę innych jako wyżej stojących od siebie. I Pan Jezus mówi, między wami ma być duch braterstwa, ma być duch solidarności, wzajemnej troski o siebie, prawda? I to jest to, co rodzic o dziecko, dziecko o rodzic. We wspólnocie parafialnej również proboszcz, ludzie, ale odwrotnie, ludzie o księdza, ksiądz o ludzi, że to rodzinne spotkanie, gdzie jeden drugiego brzemiona nosi, prawda, gdzie wypełnia prawo miłości, gdzie sobie nawzajem służy, gdzie obmywa nogi na wzór Chrystusa. Właśnie o to chodzi. Tam nie ma nauczycieli, tam nie ma gradacji, ja tu, wy tam, prawda? Nie, tam nie ma klerykalizmu, nie ma miejsca na tego typu straszne rzeczy. Nie ma miejsca. Tam jest miejsce na miłość.
Przekazywanie słowa z miłością, nauczanie z miłością. To musi być jedno z drugim połączone, ponieważ wtedy są owoce tej przemiany. I tak jak w rodzinie. Jeżeli mama mówi z miłością o Panu Bogu, no to dziecko przyjmie to jako rzeczywiście, że Pan Jezus jest tym, który mnie kocha. I właśnie to trzeba przenieść na swoje życie.
Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty sprawiasz, że wierni Twoi godnie Ci służą. Daj nam bez przeszkody dążyć do zbawienia, które obiecujesz. Moi drodzy, w jaki sposób traktuję ludzi, którzy jawnie łamią Boże przykazania? Co czynię, żeby uświadomić im grzech, czy doprowadzić do nawrócenia? Jakich złych postaw faryzeuszy powinienem unikać w swoim własnym postępowaniu? I jakie dobre cechy apostołów Jezusa mogę naśladować w swoim życiu? Niech nam wszystkim dobry Bóg błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Amen. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.